Siemanko, z tej strony Sewciowy. Chciałbym wam polecić serwer Pitiego, na którym gra w tej chwili dość dużo ludzi, ale zapewne będzie on zadowolony z tego, że ktoś mu go polecił. Tu jest y, parkour. Można go przejść, tak. Serwer jest Survival na gildię. Działki chyba też są, ale nie wiem, nie wiem dokładnie. Las i zimowa dżungla. Tu mamy Survival, więc tu chyba jest las, tu zimowa dżungla. Tutaj z kolei jest y, a, V I P, który kosztuje chyba siedemnaście czy tam jedenaście złotych. Pustynia i las, to możemy iść na pustynię czy na las. Y, teraz nie będę wam tego pokazywał. Tu jest y, shit room, czyli tak zwany burdel. Możemy tańczyć na róże dla innych gości. Być może dadzą, dadzą nam troszkę kaski. Choć nie, nie jestem tego taki pewien. Co ci się stało, Siu? Nie, jestem w normie. Masz drzewo w ryju, dobra. No co, można skakać na tym parkurze, pewnie coś jest na koniec. Hmm. Tego nie widzę. Ale tam na pewno coś jest. Więc y, zachęcam do rejestrowania się na serwerze, do kupna V I P a, do grania, zakładania gildii i tak dalej. Mamy tu pierwszy spawn. Pokażę wam troszeczkę. Od czerwonej linii możemy swobodnie kopać. No. Wiecie co? Coś u mnie nie wypadło, coś się zlagowało. Ale możemy już od tej, od chyba od tej, na... Nie, jednak nie. Tam dalej pewnie jest jeszcze jakaś. Tam dalej już możemy gdzieś kopać. Yy, chyba jak odejdziemy od dwieście dwadzieścia czy tam ileś kratek. No i to by było na tyle. Yy, lajkuj, subskrybuj. Na razie.